Dobra, tu mam taki odtłuszczacz. Tym odtłuściłem plastiki. To jeszcze, no nie wiem czemu takie, takie czarne jakieś tu wyszło, ale to podkładem za ten. Muszę to później przemyć jeszcze tym, tym rozpuszczalnikiem i będę podkładem do plastiku malował. Tu mam zrobione, już pomalowałem. Papierem leciałem dwieście, sto dwadzieścia pierw, później wyszorowałem to, później na mokro lekko przeleciałem. I teraz tak, tu popryskałem takim czymś. Później mam y, szary podkład. Jutro przychodzą mi rale. Rale. Tu mam znowu bezbarwny lakier, klar. I tu jeszcze zakupiłem do tego kangura, tym podkładem przelecę akrylowym, plus do tego dopierdolę, dopierdolę taką farbą do felg. Aluminiowa ral. Poszło po rajtach. I to już będę pistoletem, to już będę pistoletem malował. Nie? To jest akurat rozcieńczalnik do tego, tam nitro leży, to do czego innego. Dobra. Idę jeszcze raz prysnę i biorę się za dużego. Tu mi ta powłoka trochę za mocno prysnę. Te dwie tu mogę. To między pięć a dziesięć minut. Dobra, lecimy. Ale żem zajebał. Aj, kurwa, moja komora. Nie włączyłem odkurzacza. O, kurwa. No i to niech mi teraz tyle jeszcze syknę.
No i tu już mam popryskane. Tu emblemaciki mam popryskane też. I także niech to mi schnie dzisiaj. I bierzemy się za czyszczenie kangura. Będziemy jebać kangura. Będziemy jebać kangura. Ale ja go pierwsze, dobra. Ja pierwszy go tu poobklejam. To nie będę robił, pierdolę. Tu obkleję tak o cyk, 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 cyk i chuj. Dobra, ja sobie go idę obkleić i później się widzimy, będziemy malować. Tu już mam pomalowane podkładem. No dobrze, kurwa, nawet, nawet nieźle wyszło. I będziemy czekali jutro, może rale dolecą. I po przekątnej. Zielony mat, brąz mat, zielony mat, brąz mat. I tu lekki moro zrobimy z napisem. Myślę, że będzie gites. No i plus jeszcze mamy kurwa kangura do ogarnięcia, ale to już jutro. Na razie, cześć. No siema i tak mi dekory wyszły. Tu kurwa spierdoliłem, dziury mi powychodziły, za mocno przeszlifowałem. Później nitro ten, a nitro zeżła, zeżarło plastik, który na aut ładnie wyszedł. Malowałem takimi sprayami. To jest R A L sześćdziesiąt trzydzieści jeden Forest Green. Tu mam brązowy spray. Teraz wam jeszcze pokażę, co pomalowałem. I, i to jest R A L osiemset dwadzieścia siedem. Trochę się różni niż na tym. Mi się zdaje, że jest ładniejszy yy, kolor yy, na plastiku niż na tym. A, dobra. Tu jest kangur zeszlifowany. Czekam na kangura, będę malował, malował, będę farbą taką. On jest za ten, tylko przemyć go jeszcze raz. I, i, i czekam, muszę zadzwonić po uchwyty gdzieś na ruchach, bo nie mam, kurwa. Teraz plastiki, pokażę wam, jak wyszły w osiołku. Tu elegancko, nie wiem, czy będzie widać, bo akurat nie widzę R X cztery z jednej.
I z drugiej strony. Jak wyszły plastiki mi w środku. O. Zresztą może nie być tak słońce. Plastyczki tak wyszły. Tu zielony, tu brąz. Tu zielony. Tu brąz. Jeszcze planuję te plastiki pomalować. Te plastiki, te plastiki pomalować. To pomalować, to pomalować na moro. To pomalować na moro. Tak, żeby było coś innego. To na moro. Wiadomo, tu ten panel na moro. I chciałem tą obramówkę w środku jebnąć, tylko kurwa mi się nie chce rozbierać licznika, nie? Jeszcze zobaczę, co tu będzie do pomalowania, kurde. No, wiadomo, klameczki. Klameczki, może to pomaluję. Krateczki będę próbował. To będę pom- próbował pomalować na moro. To na moro. Wszystkie plastiki, co są, to będzie ten. Pod sufitę szukałem brązowej lub haki yy, materiału. Kurwa nie ma. Nie ma, kurwa, no nie idzie dostać tej brązowej albo kurwa tej. Albo zielonej khaki. Bo chciałem tu na przykład brąz i tu yy, zieleń. Tu boczki brązowe. Takie kurwa, żeby porobić tak sobie w moro odrzutowca. Dobra. Na tyle to. Tyle to. Koniec. Jeszcze nagram wam filmik, jak ściągnę te napisy, jak wyszły. No i tak mi wyszło malowanie majstrowi. Kurwa, tu się babok przypierdolił, nie wiem czy widać. Słońce razi. Kurwa, taki gungol. Ale tak, tu mi pszczoła nasrała. Tak to wygląda, muszę chwilę. Na dworze maluję. Muszę delikatnie, żeby... Ale... Kurwa, chyba farba mi się waży.
Ajajaj. Będzie git. Malina. Dobra, do następnego.